Partnerem relacji jest Polska Grupa Sklepów Spożywczych Horten.
Trener Mateusz Bożym, jesteśmy po meczu z Pelikanem Łowicz w rozgrywkach trzeciej ligi i o meczu można powiedzieć roller coaster, bo po pierwszej połowie chyba nikt nie przypuszczał, że Jagiellonia może tutaj punkty stracić, a po końcowym gwizdku możemy powiedzieć głębokie uff, że udało się punkt zdobyć.
Tak, zdecydowanie po pierwszej połowie nikt nie przypuszczał, że taki mecz będzie miał taki obraz, no ale rywal stworzył jedną sytuację, wykorzystał, poczuł, poczuł wiatr i, i potem zaraz szybko druga strzelona bramka. No i mecz był w dwie strony, my mieliśmy swoje sytuacje, oni mieli swoje sytuacje i mogło to w dwie strony pójść, także no czujemy po prostu ten remis, traktujemy jako porażkę, jesteśmy bardzo niezadowoleni z tego. No i jakaś lekcja dla nas na przyszłość, no nie możemy dopuścić do takiej sytuacji, że po, po takiej pierwszej połowie rozsypuje nam się to wszystko w drugiej.
Dzisiaj sporo zawodników, którzy na co dzień trenują z pierwszym zespołem, e, którzy nawet nie występują zbyt często w drużynie rezerw, tak chociażby Juan Camara, Paweł Olszewski czy Maciek Bortniczuk. Jak trener ocenia ich występ? Dodajmy, że bramki Maćka Bortniczuka i Olega Wojciechowskiego.
Tak, no dzisiaj mieliśmy sporo zawodników, którzy na co dzień trenują z pierwszym zespołem, także byli, zagrali. Myślę, że to dla nich jest dobra i ważne z punktu widzenia utrzymania rytmu meczowego, także jest okej.
Mhm. E, czy to była trenera pierwsza sytuacja, że mecz oglądał trener z perspektywy, że tak powiem, zaboiskowej, czy nawet załawkowej, bo przypomnijmy konsekwencja czerwonej kartki z Grodziska Mazowieckiego?
Tak, jest to taka pierwsza sytuacja dla mnie. No, tak jak powiedziałem, gdzieś tam jak kopałem jeszcze w piłkę, to nigdy mi się nie zdarzyło dostać czerwonej kartki. Tutaj taka, a nie inna. Nie chcę tego komentować, bo mam swoje zdanie na ten temat.
To jeszcze zapytam o końcówkę tego sezonu, bo tak, Jagiellonia, nie wiem czy matematycznie, ale umówmy się, szanse na spadek w zasadzie są żadne, dzisiaj czterdziesty punkt wywalczony, można powiedzieć, idzie trochę łeb w łeb jak pierwszy zespół. Tak więc w zasadzie to utrzymanie jest pewne, bardzo duża przewaga nad strefą spadkową, z drugiej strony też jakaś tam strata do tej czołówki.
Jaki jest wasz plan na te ostatnie, ostatnie mecze, gdzie tak naprawdę, no, nie chcę mówić, że nie gracie o nic, ale z drugiej strony no, nie grozi wam ani spadek, ani nie jesteście zaangażowani w walkę o awans.
No, naszym celem jest grać w każdym meczu o trzy punkty, łapać minuty, dla, żeby młodzi chłopcy łapali minuty i zobaczymy, co na koniec, ile, ile meczów nam się uda, uda wygrać. No, będziemy starali się jak najwięcej. Zobaczymy na koniec sezonu, co nam to, co nam to przyniesie.
Jeszcze na koniec zapytam o dwunastą żółtą kartkę Kuby Orpika. Pod nieobecność Hikaru, lider, że tak powiem, kartkowy. Dwa mecze pauzy to oznacza. Duży problem to będzie na kolejne spotkania?
Tak, zdecydowanie. No, Kuba jest dla nas ważnym zawodnikiem, co pokazuje ilość minut rozegrana przez niego na wiosnę. No, będziemy musieli go zastąpić w jakiś sposób. Ktoś będzie musiał go zastąpić. No, także myślę, że no, musimy sobie z tą poradzić, z tą sytuacją.
Partnerem relacji jest Polska Grupa Sklepów Spożywczych Horten.